Nie chciałem wziąć. Zbyt długo we mnie waży się ból. Zrazu przyjęty dość słabo. Waży się w wyobraźni i toczy zwolna jak mól. Jak rdza zużywa żelazo. Ach, wypłynąć z nurtu ukrytego i przejść przez bólu przedsmak. Jest życie. Proste i wielkie. Jego głębia nigdy nie kończy się we mnie. Rzeczywistość bardziej jest wspaniała, niźli bolesna. Zrównoważyć to wszystko nareszcie gestem dojrzałym i pewnym. Nie wracać po tyle razy, lecz iść i dźwigać po prostu w równym odstępie godzin tę całą subtelną strukturę, która w granicach mózgu tak łatwo przemienia się w rozstrój, a sama w sobie zmęczeniem jest bardziej niż bólem. I może bardziej być z nim niż z sobą tylko. Bardziej być z nim. Odsunąć grozy spraw na tyle, by wystarczał zwyczajny czyn.